Kilka sympatycznych francuskich wyrażeń związanych z pogodą, bo Francuzi mają wiele takich sympatycznych, idiomatycznych wyrażeń. Na przykład leje jak z cebra, które po francusku brzmi
Il pleut des cordes.
Il pleut des cordes, czyli pada strumieniami, a więc odpowiednik naszego leje jak z cebra. Ale Francuzi również mogą mieć pogodę pod psem, a konkretnie
Avoir un temps de chien.
mieć okropną pogodę, dosłownie mieć pogodę psa. Avoir un temps de chien. Zapraszam na porcję słówek z francuskim lektorem. Zapraszam.
Il pleut des cordes.
Leje jak z cebra, dosłownie padają liny.
Aujourd'hui, il pleut des cordes.
Dzisiaj leje jak z cebra.
Il fait un froid de canard.
Straszny mróz, dosłownie mróz kaczki.
Ce matin, il fait un froid de canard.
Dziś rano jest straszny mróz.
Avoir un temps de chien.
Mieć okropną pogodę, dosłownie mieć pogodę psa.
On a eu un temps de chien toute la semaine.
Cały tydzień była okropna pogoda.